Moja uwaga została przekierowana z ziemi na niebo. Dziesięć lat temu moje nieswoiste symptomy zostały wreszcie zdiagnozowane jako choroba układu tkanki łącznej zwana skleroder-, sklerodermą. Ta choroba atakuje wszystkie tkanki w ciele i prowadzi do nadprodukcji kolagenu, co blokuje żyły prawie we wszystkich narządach. W moim wypadku doprowadziła do zastosowanej niewydolności serca i do pogrubienia ścianek płuc, w efekcie blokując przepływ krwi do reszty mojego ciała. Moje palce stały się sztywne i twarde jak kamień, a moje stawy i skóra bolały jak przy infekcji gry-, grypy. Codziennie prześladowały mnie zmęczenie i słabość, jednak problemy z połykaniem i zaburzenia żołądka nie zabrały mi jeszcze apetytu. Gdy ta utajniona choroba została zdiagnozowana, okazało się, że pochłonęła już wiele śmiertelnych ofiar. W istocie zmarły trzy osoby z mojej grupy wsparcia. Ze względu na reakcje alergiczne nie mogłam wypróbować nowych lekarstw, a lekarz zawyrokował, że nie przeżyję przeszczepu płuc serca, do którego bezwzględnie się kwalifikowałam. Niewiele wiadomo o tej chorobie, nie jest y, znane jej położenie. Nie bardzo wiadomo, jak ją leczyć, więc czego mam szukać u lekarzy? Pan jest moją nadzieją i moim źródłem przetrwania. Po otrzymaniu diagnozy udałam się prosto do Pana. Byłam nieco stłumiona i w stanie szoku. Panie, czego ode mnie chcesz w tym czasie? Co mam robić? Wołałam do Pana przez, przez łzy, a Jego cichy, łagodny głos pytał mnie w moim sercu. Czy będziesz kochać mnie i iść za mną, nawet jeżeli nie uzdrowię cię od razu? Czy będziesz mi ufać i czy użyjesz tej choroby, aby zachęcić innych, którzy są w trudnych sytuacjach?
Nie potrzebowałam zbyt wiele czasu, aby dać mu bezwarunkowe tak. Dostrzegłam wielką potrzebę zagłębienia się w Boże Słowo. W miarę jak Pan zaczął mnie uczyć, widziałam coraz więcej błogosławieństw, jakimi mnie obdarował. Mój mąż Reed był wierny naszej małżeńskiej przysiędze w chorobie i w zdrowie. On ma naprawdę dobre serce i jest prawdziwym opiekunem. Chwała Bogu za ten dar. Aby nie, aby, aby się podnieść na duchu, zaczęłam pisać listy do Jezusa, wyrażając Mu swoje oddanie. W miarę mojego pisania Jego słowo działało we mnie coraz mocniej i po około sześciu miesiącach Pan położył mi na sercu, aby pisać do ludzi w potrzebie. Wkrótce zaczęłam pisać listy raz w miesiącu, potem urosło to do posługi zachęcenia. Zamiast skoncentrowania się na samej sobie, pozwalałam Bogu, aby uwrażliwiał mnie na potrzeby innych. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku moje płuca stały się twardsze i przeszłam bardzo poważny zawał, który uszkodził moje serce. Więc dzisiaj, żyjąc na tlenie, wiodę nieco odizolowany tryb życia, jednak nadal piszę listy do ponad pięćdziesięciu kobiet. Zawsze chciałam mieć więcej czasu na wstawiennictwo i Jezus spełnił to pragnienie. Moja choroba nie zaprząta wiele mojej uwagi. Chwała Bogu. Natura Chrystusa i moc Ducha Świętego działają we mnie. Chwała. Dwa lata temu usłyszałam, że zostało mi około pięciu lat życia. Jednak nie rozmyślam ani o tym, ani o słabości czy bólu. Właściwie mój umysł jest pochłonięty sprawami z góry, a nie ziemskimi. Moim lekarzem jest Słowo Boże. Moja pomoc w czasie potrzeby, nadzieja i radość jest Chrystus. On przemawia do mnie codziennie i niesie mnie poprzez swoje Słowo. Ja zaś pokładam ufność w Tobie, Panie. Mówię, Ty jesteś moim Bogiem. W Twoim ręku są moje losy. Psalm trzydziesty pierwszy, piętnaście. Bóg widzi wszystko, więc pozwalam Mu planować mój dzień. A kto wie, czy nie ze względu na tę właśnie chwilę dostąpiłaś godności królewskiej. Księga Estery pięć czternaście.
Bóg dał mi cel tutaj i teraz. Oto dzień, który Pan uczynił. Radujmy się zeń i weselmy. Psalm sto osiemnaście. Radość zmniejsza przerastające nas trudności. Bóg nie obiecał nam życia bez zmagań. One właśnie przyprowadzają nas do wiary w Niego. W rzeczywistości Jezus powiedział: na świecie doznanie uścisku, doznacie ucisku, ale miejcie odwagę, jam zwyciężył świat. Ewangelia Jana szesnaście, trzydzieści trzy. Zdobywamy zwycięstwo, pokładając trudności, pokonując trudności. Triumf przychodzi po walce. Dopóki żyjemy na ziemi, nie możemy uniknąć ciemności, jednak wiara w Jezusa daje nam pewność zwycięstwa w wojnie, znalezienie pomocy w czasie, w czasie potrzeby i siły na każdy dzień. Wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia. List do Filipian cztery trzynaście. Niech Pan udzieli mocy swojemu ludowi, niech Pan błogosławi swój lud, darząc go pokojem. Psalm dwudziesty dziewiąty. Jaka jest moja rola w tym wszystkim? Odpoczywam w Jezusie. Uległość, poddanie się Jego wszystkim błogosławieństwom, to drogą, tą drogą mogę kroczyć w zwycięstwie. Amen.